Dzisiaj przed godziną 8 na drodze wojewódzkiej nr 209 doszło do zdarzenia samochodów. Wstępne nasze ustalenia wskazują na to, że kierowca Audi A4 jadący od strony Morzetuchomia w kierunku Bytowa, no, z niewiadomych, nieustalonych w tej chwili przyczyn zjechał na przeciwny pas ruchu i bokiem uderzył w przód Mercedesa Vito. W tej chwili wiemy, że kierowca Mercedesa nie żyje, zginął na miejscu. Kierowca Audi został zabrany do szpitala. Jego stan jest ciężki.
Czy wiemy już coś na temat tego, skąd pochodzili ci kierowcy?
Jeszcze nie wiemy, jesteśmy w tej chwili w trakcie ustalania personaliów kierowców oraz okoliczności tego wypadku.
Kierowca ciężarówki, który był świadkiem zdarzenia, mówił, że wyglądało tak, jakby w Audi pękła opona i nagle tym samochodem zaczęło zarzucać.
Wiemy w tej chwili tyle, że samochodem rzeczywiście zaczęło zarzucać, lecz przyczyny tego faktu nie są w tej chwili ustalone. Będziemy to ustalać, ustali to nasze dochodzenie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
O 10 zaczyna, tak?
Tak, o pół do dziesiątej musimy wyjechać.
Ty, słuchaj, a coś stary mi mówił, że do sztandaru zamawiasz, czy co?